Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu już finalnemu, że tak powiem, krokowi, czyli instalacji strony internetowej przy pomocy systemu WordPress. Na początek jesteśmy na stronie CyberFolks, tak, głównej stronie i pamiętajcie, logujemy się do panelu admina. Wpisujemy sobie login i hasło, albo w ten sposób, albo tak jak pamiętacie, zawsze można na skrzynkę pocztową wrócić i tutaj mamy aktywację swojego konta. Też możemy z tego adresu od razu przejść. Właśnie, ja jestem już zalogowany, więc od razu mnie przekierował. Wpisujemy login i hasło i zostaniemy przekierowani. W tamtym odcinku podłączyliśmy sobie domenę. No i w tym odcinku zajmiemy się instalacją już naszej własnej gotowej strony na WordPressie. Natomiast poprzedzając ten krok, chciałbym Wam pokazać jedną jeszcze rzecz, która jest niezmiernie ważna, czyli instalacja bezpłatnego certyfikatu SSL, który tutaj właśnie serwuje nam ten hosting CyberFolks. Wiele innych serwisów również serwuje ten bezpłatny system zabezpieczeń SSL. Polecam, ponieważ no zupełnie on nie wiąże się z kosztami, a jednak jest to szyfrowanie danych właśnie, które są między serwerem a przeglądarką, więc już jest to w jakimś sensie standard. I żeby zainstalować nasz certyfikat, no to widzimy, jesteśmy tutaj na naszej domenie, którą podłączyliśmy sobie. Przejeżdżamy do sekcji zaawansowane, mamy certyfikaty SSL, klikamy i wybieramy drugą opcję, utwórz swój własny certyfikat. Zaznaczamy tutaj, dokonujemy wyboru darmowy certyfikat Let's Encrypt. Zaznaczamy, wybieramy domenę, tu akurat mamy jedną, bo jeżeli mamy więcej domen, to musimy określić, którą tą domenę i wybieramy sobie pozycje, które będą właśnie służyły do bezpiecznego przesyłu danych, czyli mówimy tutaj o naszej domenie z www i bez www, tak? Klikamy zapisz, system przez chwilkę tutaj konfiguruje SSL. Tak, certyfikat i klucze zapisane, na końcu mamy informację match created successfully, czyli stworzony pomyślnie. Mamy już zainstalowany certyfikat SSL. Wracamy na stronę główną naszej domeny. Ja mam wybraną akurat taką. I słuchajcie, przechodzimy już do instalacji WordPressa. Na samym dole mamy sekcję Kreator stron i darmowe aplikacje.
I mamy tu jedną z opcji Instaluj WordPress. Klikamy. Przechodzimy do panelu właśnie instalatora, <clears throat> przepraszam, darmowych aplikacji. Mamy nazwę tutaj naszej aplikacji, będzie to WordPress. Jest tu pełen opis informacji, jest to aplikacja WordPress, kategoria blog, wersje aktualne, kiedy była ostatnia zmiana, wersja językowa, wymagania, rozmiar instalacji, widzimy niewielki, 55 MB, no ale to jest na razie początkowa faza. Dobrze, możemy sobie tutaj jeszcze więcej rzeczy poczytać. Klikamy w guzik instaluj tą aplikację. Klikamy, chwileczkę to może potrwać. OK. I przechodzimy do kolejnego kroku. Tutaj mamy kilka pól konfiguracyjnych. Słuchajcie, pierwsza rzecz, domenę wybieramy. Pod jaką domeną ma być zainstalowany nasz WordPress? Oczywiście wykupiliśmy jedną domenę, ale pamiętajcie o tym, że ta domena może mieć tutaj różne, różne formy. Ja tutaj proponuję tak, ponieważ zakupiliśmy wcześniej, znaczy nie zakupiliśmy, ale zainstalowaliśmy darmowe SSL, więc będziemy mieć połączenie tutaj szyfrowane przez HTTPS, więc zostają nam dwie opcje, albo z www, albo bez www. Ja zawsze proponuję, żeby instalować bezpośrednio, bez www, ponieważ no, jest to pierwotne, że tak powiem, ustawienie domeny. Ok, wybieramy sobie tutaj, wybraliśmy ścieżkę, zostawiamy pustą. Będziemy widzieć, że pod tym adresem, czyli tutaj home, w katalogu o nazwie naszego hostingu, w katalogu następnie domains, czyli tam, gdzie są nasze domeny, i pod tą domeną, którą wykupiliśmy, znajduje się katalog główny public HTML i w tym katalogu będą umieszczone wszystkie pliki naszej strony. Dobra, czyli tu zostawiamy pierwotne ustawienia, przechodzimy dalej, wybieramy sobie wersję, to jest najnowsza wersja WordPressa, zostawimy zalecana, język polski, no i tu zaczynają się pewne wyrażenia akceptacji, czyli przeczytałem, akceptuję warunki licencji, automatyczna aktualizacja. No tutaj raczej staram się być ostrożny. Są tu pewne zalecenia, ale ja bym tutaj wybrał nie aktualizuj automatycznie WordPressa. Możemy to sami zrobić w dowolnej chwili, o dowolnej porze, kiedy będziemy chcieli i gotowi. No albo tu system może za nas zrobić. Ja bym wybrał tutaj nie aktualizuj automatycznie i tu pozostałe też rzeczy, plugin, automatic update, czyli dodatki, to z defaultu, czyli <clears throat> Fabrycznie ustawione są, żeby nie aktualizować i pozostałe rzeczy zostawiamy. Tutaj kolejna ważna rzecz. Wybieramy sobie login administratora i hasło administratora. Co to takiego jest? Kolejny, że tak powiem, dostęp do jakiegoś kolejnego tworu internetowego. No tym razem będzie to para login i hasło, która będzie nam służyła do zalogowania się do naszego WordPressa, czyli do tego systemu zarządzania treścią, gdzie będziemy mogli modyfikować sobie stronę, uzupełniać stronę, redagować treści, dodawać zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj raczej radzę, żeby samodzielnie podjąć jakąś decyzję i wybrać sobie określone, że tak powiem, login i określone hasło. Wpisujemy sobie na przykład instalacja 2020. Ja sobie tu od razu zapisuję w moich danych, czyli to będzie login. Oczywiście to jest też rzecz, którą będziemy mogli później zaktualizować, zmienić, bo zaraz Wam pokażę. OK. Wszelkie dane, informacje będą przychodzić na ten nasz adres mailowy, który też jest podany do hostingu, tak? Tytuł strony, motto i tak dalej, te wszystkie rzeczy będziemy mogli z pozycji już WordPressa sobie zmienić. Na razie jest to nieistotne. Możecie oczywiście już wprowadzić tytuł strony i motto. Pozostałe rzeczy zostawiamy tak, jak tu są domyślnie ustawione. Mamy też tutaj zaawansowane ustawienia. Możemy sobie tylko podglądnąć, czyli powiadomienia mailowe. Możemy sobie kopie też jakieś tworzyć tutaj na serwerze, ale ja bym tutaj zostawił automatyczny i na tym pozostajemy. No i finalnie klikamy guzik zainstaluj i w tej chwili kreator tutaj zaczyna nam instalować cały pakiet naszego WordPressa. Musimy chwileczkę odczekać. Rozpakowane są pliki, dosyć szybko to poszło i już jest WordPress zainstalowany. No, w tej chwili staliśmy się posiadaczami własnej strony na wykupionym serwerze z własną unikatową domeną. Mamy tu wszystkie dane. Kliknijmy sobie jak podgląd, jak to wygląda w nowej zakładce. Klikamy. Proszę, jest to podstawowa jakaś strona. Na razie Pewnie nie jest to nasz wymarzony wygląd, ale zaraz zobaczycie, jak to w łatwy sposób można sobie wszystko przemodelować. Tu mamy pierwszy adres naszej strony. Jeżeli chcemy zalogować się właśnie do naszego zaplecza strony, czyli do panelu administracyjnego WordPressa, to widzimy, musimy użyć takiego adresu URL, czyli nazwa domeny łamane przez wp-admin. No kliknijmy, otworzymy sobie tutaj stronę. Akurat w tym momencie on powinien zapamiętać, tak, zapamiętał login i hasło, ale pamiętajcie, jeżeli będziecie kolejny raz chcieli się zalogować, no to będą wymagane, będzie tutaj system Was prosił o przedstawienie loginu i hasła. W tym miejscu możemy się wylogować. I pamiętajcie, jeżeli chcemy się z powrotem zalogować, to musimy wpisać nasz adres domeny łamane przez wp login. W tej chwili akurat on ma zapamiętane tutaj w pamięci podręcznej, ale tak jak mówię, będzie to konieczne do zalogowania się. Oj, przepraszam, w tej chwili jest, dopiero się logujemy. No i widzicie, w tej chwili, że tak powiem, nas wyrzucił z panelu administracyjnego i kazał tutaj jeszcze raz podać dane dostępowe do panelu administracyjnego. Wpisujemy sobie te dane, login i hasło. No i z powrotem jesteśmy zalogowani. No i na tą chwilę mamy już gotową stronę. Wygląda ona w ten sposób. Tu jest podgląd wyglądu, motywy, które właśnie w tej chwili funkcjonują. Zobaczcie, w tak prosty sposób możemy sobie przełączyć na przykład taki motyw. Klikamy sobie włącz i teraz nasza strona po odświeżeniu i wygląda już inaczej, tak? Czyli zmieniliśmy po prostu motyw, wracamy z powrotem do naszego tutaj panelu administracyjnego. Możemy sobie na kolejny motyw zmienić. Włącz. Mamy aktywny, kolejny, odświeżamy sobie i jeszcze inny dostaliśmy. Dobrze, w tym odcinku to wszystko. Zainstalowaliśmy sobie już WordPressa, a w kolejnym przejdziemy już do redagowania naszej strony, zmieniania motywu. Pokażę Wam, jak w prosty, łatwy sposób dobrać sobie wyszukany, że tak powiem, motyw i później szybciutko uzupełnić treści i obrazy, przygotowując sobie już gotową, finalną stronę. Dziękuję na dziś.